Ale jestem cały niebieski. Nie no dobra, rękę mam tylko niebieską. Do połowy. <laughs>
Może to nie zejdzie i będzie tata cały niebieski smerf.
Nie, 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 ciebie wysmaruję. Ja wiem, że ty byś z chęcią chciała zostać smerfetką, ale <laughs> nie tym razem.
Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy robić coś fajnego i ja nie wiem, co to będzie, to zobaczymy.
Tak, a nie będzie to ciecz newtonowska. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ciekłe, stałe, ciekłe, stałe. Dobra, nie przedłużając, zostaw łapkę, subskrypcję i do dzieła.
Łap.
Tu mamy składniki. Dobra, przełączam się. Akcja, trochę przekrzywiam ten aparat. Akcja. Dobra, potrzebujemy wodę
I jeszcze jedną wodę.
i skrobię ziemniaczaną. Mieszadełko, jakiś barwnik, żeby pokolorować to.
Fioletowy barwnik.
Skąd, że to fioletowe.
O wiem.
Wsypujemy mąkę, skrobię ziemniaczaną. O,
Jest krowa.
ale się to kopci. I damy barwnik.
Mogę ja?
No czekaj. No.
Już?
No, ale tak, żeby ci głowę też było widać w kamerze. Czy nie? O, wody. Zapakowali to. Dobra. To niebieski barwnik.
Nie, to nie. Niebieski.
Kamerką trochę przerzucę. No.
A ja drugą wodę.
Na razie nie. To trzeba wymieszać i zobaczyć. O Jezu, to za mało tej skrobi. No bo to pierw wodę trzeba dać, a później... Dobra. Wracamy zaraz. Patrz, patrz, zobacz. Stałe jest, nie? Wezmę rękę. Stałe, popatrzcie. Stałe. Woda. Stałe. Woda. Stałe. Woda, jak piasek kinetyczny. Zobaczcie. Tak. I się rozpuszcza. Stałe. I się rozpuszcza. Zobacz to, popatrz. Całe. Zrobię całe.
O, całe ręce brudne. <laughs> Może to był głupi pomysł ten barwnik dodać. Ale robi efekt chociaż, nie?
Tak.
A, jakie slime. I co? Fajny slime?
Fajne. Jeszcze ja nie dałam do ręki.
<laughs> Musisz podciągnąć rękawy. Co? Fajne?
Mhm. Mam pomysł, żeby to trzymało długo się w ręce.
No, jest taką kulę. Jest. Jak, Kinga?
Fajnie.
Fajne? Zobaczcie.
Wow!
Przykleiło się?
Ale jak zrobię kulę, to
No pokaż, jak to wraca.
zabiera mi rękę.
To są takie piaski.
Tak?
Piasek, tak.
Czy normalny slime nie brudzi rąk?
Nie, normalny slime nie brudzi rąk.
A czy taki, tak?
Chciałem zrobić to kontra V, kontra slime, ale to zrobimy na następny odcinek. Tak?
Mhm.
Zobaczymy.
Jutro, jutro.
Dobra. Pomachaj widzom.
Pa, pa.
No kochani, nie wiem, czy to był <laughs> dobry pomysł, żeby dawać barwnik do jajek. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby dać barwnik do jajek jako zabarwienie do naszego. Mam nadzieję, że to zejdzie. Póki co jestem smerfem. <laughs> No. Nie?
Innym razem.
Innym razem. To. Dobra. Kochani, zostawcie łapkę do góry, jak się podobała taka ciekawostka, to jest ciecz Newtona.
Do góry. Jak chcecie takie coś też zrobić, to musicie wszystkie składniki tego kupić.
Tak, musicie tylko mieć skrobię ziemniaczaną i wodę. I wystarczy.
I jeszcze, żeby dało mu kolor.
No, tylko nie używajcie barwnika do jajek, to jest taka przestroga. No, to ja nie złapało zoomu na mnie.
Bo to nie zejdzie.
No, także my pozdrawiamy. Pa, pa.
Pa, pa.